Warszawa, szczyt klimatyczny TOGETAIR 2022, dzień drugi i kontynuujemy nasze rozmowy odnośnie ekologii i jej łączenia z ekonomią oraz nowymi technologiami. Rozmawiamy ze specjalistami o tym, co już jest dobrze robione, a co wymaga naszej poprawy i co robić, żeby faktycznie te bardzo ambitne cele klimatyczne mogły zostać przez nas osiągnięte mimo dość trudnych i równie wymagających czasów. I o tym teraz będę rozmawiać z panem Krzysztofem Baczyńskim, prezes EKO PAk. Dzień dobry, panie Krzysztofie.
Dzień dobry.
Luka inwestycyjna w gospodarce odpadami, co zrobić, by jak najszybciej ją zniwelować i równocześnie co blokuje ten rozwój infrastruktury? Czy jest to zmienne prawo, opór społeczny czy brak funduszy?
Wszystko po trochu. Ale zacznijmy od czynnika, który moim zdaniem jest najważniejszy. Zmienne prawo. Ponieważ luka inwestycyjna polega na tym, że jest za mało czegoś, co wymaga włożenia nakładu inwestycyjnego. W związku z tym przedsiębiorca, czy on jest prywatny, czy on jest samorządowy, zastanawia się, czy to, co zainwestuje za rok, za dwa, za pięć, nadal będzie funkcjonowało. Więc załóżmy, że taka decyzja zostanie podjęta. Pieniądze zostaną wygospodarowane, czy z kapitału prywatnego, czy z rozmaitych funduszy pomocowych, czy nawet wkład samorządowy i po roku następuje rewolucja ustawowa. To, co do tej pory było opłacalne, przestaje być opłacalne. Albo to, co do tej pory nie było wymagane, nagle jest wymagane. Wtedy taki przedsiębiorca staje pod następującym dylematem, <laughs> czy ja dobrze wybrałem, czy ja naprawdę powinienem się zająć tym, czym się zajmuję. Przykład jest niestety bardzo dobitny. 2019 rok, mieliśmy pożary składowisk, mieliśmy pożary odpadów w magazynach. Została wprowadzona tak zwana ustawa pożarowa, która oprócz tego, że przyniosła tam pewne ułatwienie dla samorządów, dla branży odpadowej była kataklizmem, ponieważ nagle okazało się, że muszą mieć monitoring wizyjny, muszą mieć zabezpieczenie przeciwpożarowe, czyli wykupić specjalne drogie polisy, muszą mieć operaty przeciwpożarowe, na które się czeka wiele miesięcy, a jak tego nie będą mieli, to ich decyzja na pozwolenie na zagospodarowanie odpadów, czyli to, co jest formalną podstawą ich działalności, wygaśnie. I nagle okazało się, że koszty w gospodarce odpadami radykalnie wzrosły, co się przełożyło oczywiście na mieszkańca, bo za to wszystko <laughs> oczywiście zapłacił mieszkaniec w opłacie za śmieci. Do czego zmierzam?
To jest klasyczny przykład, w jaki sposób każdy racjonalny biznesplan można rozłożyć na łopatki. Takim randomowym, przepraszam za to określenie, aktem legislacyjnym, który jest tworzony wyłącznie ad hoc, żeby zarządzić jakimś problemem, który w danym momencie dosłownie w przenośni wybuchł. Ale skutki tego dalekosiężne dopiero teraz odczuwamy. W związku z tym, jeżeli rozmawiamy o zapełnieniu luki inwestycyjnej, to pieniądze się znajdą. Z dzisiejszego panelu doskonale to wynika. Są środki, są możliwe inwestycje z tego wehikułu inwestycyjnego, jakim jest Polski Fundusz Rozwoju, są pieniądze w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska, jest też kapitał prywatny. Natomiast nie ma przekonania, że ten biznes po roku nadal się będzie opłacał, ponieważ ustawodawca może nam wyciąć numer legislacyjny i cały nasz biznesplan wyrzucić do kosza.
Jak to zmienić? Jak temu przeciwdziałać? Co możemy w takim razie zrobić? Brakuje nam ewidentnie konsekwencji z tego, o czym Pan opowiada, czyli jak powinniśmy zadziałać, żeby faktycznie przedsiębiorcy mieli tę stabilność zagwarantowaną, żeby mieli odwagę i poczucie bezpieczeństwa do tego, żeby rozwijać swoje biznesy i żeby inwestować.
Myślę, że konieczna jest tutaj zmiana filozofii w kształtowaniu prawa. W Polsce panuje tak zwany zwyczaj prawa ekskatedralnego. Jest jakiś problem, trzeba go rozwiązać, więc ministerstwo dane czy inne w zaciszu gabinetów pracuje, następnie przedstawia projekt rozwiązania z pytaniem, no i co wy na to? W innych krajach robi się zupełnie w inny sposób. Jest jakiś problem, trzeba go rozwiązać, więc ministerstwo zastanawia się, kto jest zainteresowany w rozwiązaniem tego problemu. Gromadzi te osoby, te instytucje i te sektory rynku i mówi, dobrze, mamy problem, zastanówmy się wspólnie, jak go rozwiązać. Owszem, czasami trwa to długo, żeby wypracować jakiś rozsądny akt legislacyjny, rozsądny model, ale skutki pozytywne po wdrożeniu takiego aktu legislacyjnego praktycznie są odczuwalne od razu, ponieważ każdy z uczestników rynku jest na to przygotowany, bo partycypował w wykuwaniu tego prawa. A u nas mamy projekt, możemy się do niego odnieść, nasze uwagi mogą być wzięte pod uwagę albo i nie. Jak nam się nie podoba, no to zawsze możemy usłyszeć, że nie dorośliśmy do biznesu w Polsce.
Czyli mamy problem z dialogiem, mamy problem z dobrą obustronną komunikacją, a jak wiemy, warto rozmawiać. Żeby to było możliwe i żeby zmieniła się ta filozofia, potrzeba czasu i to chyba sporo. Czy my mamy taki czas?
Znaczy, my nie mamy takiego czasu, my powinniśmy to zrobić już lata temu. W związku z tym jedyne, co nam Pozostaje to powtarzanie i apelowanie, żeby zmienić wreszcie tę filozofię, bo z każdym rokiem będzie coraz trudniej. Jeżeli my popadniemy w te ekskatedralne kształtowanie prawa, to zawsze będziemy zmierzać się później z jego skutkami. I po 2 i 3 latach, 4 albo jeszcze szybciej będziemy się zastanawiać, co poszło nie tak. No poszło nie tak dlatego, że ktoś sobie coś wymyślił, nie wysłuchał innych, bo uważa, że wie najlepiej, a wszystkie głosy krytyczne traktuje jako partykularny interes. Każde ogniwo w gospodarce odpadami ma prawo odrasować swoje potrzeby i postulaty. Natomiast rolą czy ministerstwa, czy później parlamentu jest poszukanie rozwiązania, które w jak największym obszarze służy jak największym liczbie interesariuszy, a nie wymyśleniu rozwiązania, które teoretycznie faworyzuje jednego, ale krzywdzi wszystkich pozostałych. Więc dialog jak najbardziej, ale nie dialog na zasadzie, że złożymy stanowisko i ktoś je przeczyta, tylko wykuwanie prawa w rozmaity inny sposób. Grupy robocze, grupy zadaniowe, tak jak tworzy się prawo w Unii Europejskiej. Zanim opublikowana zostanie jakakolwiek dyrektywa, to tworzą się rozmaite grupy zadaniowe złożone z rozmaitych interesariuszy i tam tak naprawdę zręby tej dyrektywy są wykuwane. Wówczas, jak ta dyrektywa jest publikowana, to nikt nie protestuje.
Czyli odpowiedział Pan na moje kolejne pytanie, z czyjego doświadczenia powinniśmy korzystać, żeby nie uczyć się na swoich błędach, nie dochodzić do niektórych rzeczy dłużej metodą prób i błędów właśnie. Bardzo dziękuję za Pana komentarz. Krzysztof Baczyński, prezes EKO PAK. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.